Hej wszystkim, z tej strony Nauril i wracamy do naszego Don't Starve i Wilsona, dzień czwarty. <clears throat> W sumie zbliża się ku końcowi, no ale zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, co tu jeszcze będziemy mogli szybko dzisiaj zrobić. siedemnaście to tutaj, tak, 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 to wygląda, czym to skończyliśmy. Jedzonko jest ok, można sobie podjeść. <clears throat> Wstępnie obóz jest. Teraz myślę najważniejsze zrobić jakieś, jakieś bronie, spear. E, czy możemy zrobić? Możemy zrobić linę, okej, let's do it. I teraz oczywiście dzidę. Mamy naszą skrzynię, skrzynia jest praktycznie pełna, jest ok. E, też chętnie zrobiłbym lodówkę. Gdzie jest lodówka? Tutaj powinna być, jest dwa. What? Gears? Oh man, gears to ja nie mam żadnych. Mm, takie coś, dobrze. Zróbmy sobie jeszcze jedną linę, bo żeby nas noc nie zaskoczyła. Mamy dzidę. Co jeśli chodzi o zbroję, co trzeba? Siedem drzewa i dwie liny. Kurczę, dobra, to, to porobimy linę. Jeszcze jedna i teraz yy, jeszcze tak, jedno drzewo, kurczę. Nasz obóz rozbiliśmy w bardzo ciekawym miejscu, myślę. Tutaj na granicy, można powiedzieć, światów. Część jeszcze nie jest odkryta, a tutaj bardzo ciekawie zapowiada się dużo kamienia, zaraz sobie go e, skopiemy. Natomiast e, czy jeszcze coś zdołamy dzisiaj tutaj e, stworzyć? O, to ciekawostka, weźmy to. To ten grzyb taki zużyty, a to ja sam dostawiłem te grzyby, dobra. E, spróbuję jeszcze szybko zaraz skopać, to nie wiem, czy te grzyby, do czego te grzyby są, ale spróbujemy zaraz szybko jeszcze, tutaj posadziłem młody las, więc byłoby go szkoda rąbać. A tu jest duża sosna, może zdążymy jeszcze ją op-, y, roz-, ściąć, zanim nastanie noc. Chyba tak. Zbieraj, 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 Wilson. <gasps> What the fuck? No, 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 no jak to tak? A, kurwa. Spokój. Waruj. Oż to su son of a bitch, a noc się zbliża, no. Ja cię kręcę. Ech. No weź, stary, wyluzuj. Mm. Mm. Kurwa, jak ciemno. Ale ciemno, ja... To czemu ta słabo tak się pali? O fucking hell. Dobra. <laughs> Motherfucker. Go for the eyes. For strike nie eyes. Co ja mogę? Nawet nie mam zbroi. Jak mnie pieprznie, teraz będzie po mnie. Ty.
No patrzcie, patrzcie jak przepierdzielił. Ledwo żyje. No świetnie, świetnie. Jeden strzał i po mnie. No zajebiście znowu. Gdzie ta pieprzonie ten, gdzie ten dzień? Proszę, nie, go, go, go. A kurwa. No ja pierdzielę, no. Dzień, kochany dzień. Przychodź, przychodź do jasnej, ciasnej. What the fuck? Oh my god. Nie no, ta gra mnie załamuje, no. <laughs> Dawaj. No nic, to musimy znowu <laughs> zacząć. Trudno tam, no zobaczmy co teraz. Teraz o jak, jak, jak słup soli ten świat na razie prosty. No żeż, co za pech, no. Widzieliście, no prawie mi się udało przeżyć dzień, no. Do, do dnia dożyć, ale niestety, no pojechał nas ten drzewiec. Jak go zabić? Kurde, ciężko. Siekierą czy czymś podpalać go. Nie wiem, kurczę, ale jaki świat teraz. Mm, mm, mm. Borówkę mam i tyle. Dobra. Dajemy czadu. O, Indor chodzi. O, o. Indyczka, indyczka, od razu pociśniemy. Nie ma co, nie ma w ogóle co w ogóle sobie tutaj na niego zwlekać. Masz, żryj. Żryj to to. Chodź, no. Aha, ty, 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 taki, ty, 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 ty. Sanawa. Ha, niestety nie udało się. Piękny początek nowej przygody. <clears throat> Ależ mi adrenalina skoczyła, no cóż się miałem poradzić, no jedno drzewo zrąbałem i drzewiec do mnie się przypierdzielił, no co za bzdury, no. Żebym tam pół lasu wyciął, rozumiem, no, a to takie coś, takie coś mi, no. Tak mnie gra urządziła. A już było tak pięknie się zaczynało robić, już dzida była. No zbroi, właśnie miałem zbroję, po to było mi to drzewo, żeby zbroję zrobić. Może powinienem noc przeczekać, a no ale kto by kto się by spodziewał, że za jednym tym <clears throat> zrąbaniem drzewa będzie akurat drzewiec obok rósł, no po prostu parodia. <laughs> Teraz, teraz mam stresa jak jakiekolwiek drzewo rąbię. <clears throat> Bo mi się wydaje, zaraz znów szyszki muszę trzymać. Nie będę sadził lasu. Tylko będę trzymał szyszki na takie sytuacje. Następna lekcja. Będę trzymał szyszki. I wtedy drzewca będę uspokajał, jak mi trafi na jakiegoś. <clears throat> Dwie nie wystarczyły, no i... No, bagna po drugiej stronie, no. <clears throat> Chyba przejście jest, tak? Nie, myślałem, że jest. Królik jest natomiast, no i na królika, sorry, się zemszczę na tobie. <clears throat> Do tego drzewca. No, przykro mi bardzo. Czy będą bizonki, czy nie? Niestety nie. Chyba nie. Ale trawy, ile i królików. Wow, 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 to mi się podoba. Ta miejscowa mi się podoba. <clears throat> Nie będziemy zaraz zwlekać, tylko od razu założę obóz i decyt. Chodź, króliczku. A, ty, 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 taki, ty, taki, owaki. Działa. Dobrze. <clears throat> No co? No dobra, chodź. Ale żeby założyć obóz, to niestety musimy, no trochę, znaczy musimy, no musimy nakopać kamienia, tak? Co? <clears throat> Miejsca nie ma, nie ma miejsca. Okej, trzeba zbierać patyków, zrobić plecak. Dobra. No weź tą trawę już. <clears throat> Ognisko będę mógł rozpalić, spoko. No i się powoli zbliża mrok. <clears throat> Ale przynajmniej będę miał dużo królików, coś czuję. He, ha, ha, ha. No bierz to. Spację naciskam, wcale nie jest szybciej. Wcale nie jest szybciej. Zanim załapię, <clears throat> zanim załapię Wilson, co trzeba zebrać, to ja szybciej to zrobię myszką. Trawy nigdy dość. No fajna nawet kraina, dużo, dużo wszystkiego. Tylko ciekawe, czy będzie daleko, czy blisko. Tu nie ma przejścia. Dobra, zaraz tu rozbijemy ten obóz. Zbieraj, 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 zbieraj. <clears throat> Nasionko podwójne? Nie, pojedyncze. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Tu niech sobie króliczki będą, nie będę ich tutaj niepokoił jakby w tym regionie, ale trawy, ale wszystkiego, dobra. A my sobie obóz założymy...
Hmm. Co tutaj jest? Zobaczmy jeszcze szybko. Następne króliki, nie no spoko. Złota sporo, to cieszy. Okej. <clears throat> Tutaj zakładamy. Co nie mogę? Jeszcze kamienia brak? Yy. Gdzie tu jakiś kamień jeszcze? Dajcie kamień, dajcie kamień. Jest. <clears throat> Tam założymy obóz. Więc w ciągu jednego dnia zrobimy jakby, znów rozpoczniemy praktycznie przygodę z tego samego etapu, na którym zginęliśmy w dniu czwartym, bo tam więcej odkrywałem, więcej się zastanawiałem, <clears throat> gdzie założyć obóz. A to po prostu ten obóz zakładam, tak? Proszę bardzo. I maszyna. Maszyna, maszyna. Aha, dobra. Za mało, za mało jest um, jeszcze produktów, surowców, żeby... Ale zobaczcie, ile królików, ile trawy, to cieszy. Do lasu też będzie blisko. Możemy sobie tam no, zasadzić jeszcze las, ale ja wolę na razie jednak uważać, żeby nie zostać bez szyszek, jak nas dopadnie drzewiec, bo to one są strasznie upierdliwe. Dobra. <clears throat> Pierwsza noc. Pierwsza noc. Zobaczmy, czy możemy... Jeszcze nie możemy zrobić kapelusza, żeby nam poprawiło humor. Nie. Wieńca, ale możemy smażyć różne rzeczy. Bo troszkę staliśmy się głodni, ale mamy, mamy, mamy sporo rzeczy. Mamy nas o, obóz założony, na, na razie bardzo ubogi, bo tylko palenisko, jak za czasów kamienia <clears throat> łupanego. Hop, hop, hop. I doładuj bo, i boróweczkami, jeszcze boróweczkami. Dobra, i widzimy się, moi kochani, jak nastanie dzień. Okej. Za chwilę nastanie drugi dzień. E, mam nadzieję, że naprawdę już teraz przeżyjemy przynajmniej tydzień. Musimy jeszcze znaleźć szybciutko do maszyny e, kamienia troszkę i nakopać troszkę, e, nakopać, e, ściąć trochę drzewa. Dobra, tu jest jakieś drzewo. Myślę, że bezpiecznie jest je ścinać w tym przypadku. <clears throat> Okej. Drzewo już, drzewo już mamy, teraz tylko <clears throat> deszcz. Aż, aż mnie ciarki przeszły. <clears throat> Wyobraziłem sobie, jakbym teraz deszcz na mnie padał. Fajnie to zrobione. No jeszcze nakopiemy, żeby zostało trochę drzewa na opał. <clears throat> No i przede wszystkim teraz... Ee... Kurwa, królik uciekł. Szukamy jeszcze... A, tutaj tych pastwisk. Szukamy jeszcze, moi drodzy, e, kamienia. Mhm. To też jak najbardziej kwiatki zbierzemy, żeby zrobić sobie wieniec z kwiatów. A, fajnie, o, fajny, naprawdę fajna miejscowa. Myślę, że to będzie, bo zobaczcie, jak jest dosyć blisko do takiego tutaj sadu borówek i wszystkich innych rzeczy. Naprawdę fajny świat. O, widzę pająki, widzę pająki i to konkretne. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Się chce zaatakować, ale ja wiem. Jak mi wyskoczy jakaś cała banda. Wolę pojedynczo je wykończyć. Na razie pozbierajmy, co jest dookoła. Deszcz przestał padać. Troszkę się zapędziłem tutaj, ale to już jest koniec chyba. Tu już widzę wodę. Jest królik. Jeszcze nie mogę, jeszcze cztery. Dobra, te króliki spróbujemy zabić. Dostał, super. Więc drugi dzień poświęcimy troszkę na exploring. <clears throat> No ale potrzeba to, tego dokonać, żeby odnaleźć kamień. A przy okazji właśnie troszkę jeszcze surowców innych zdobędziemy. Tu jest koniec. Nie, tutaj jest jakieś przejście dalej. Mogę już? Nie, jeszcze nie. Dobra, zobaczmy, bo tutaj podejrzewam, że będzie gdzieś ten kamień. Trawy mamy prawie full, jeszcze możemy jedną sobie zebrać. No i brakuje nam dosłownie bardzo mało. Jed, jed, jeden kamień, żebyśmy mogli zrobić maszynę, ale gdzie cholernik jest? Akurat... Hehehe, dostałeś, króliczku. Dobrze, będzie mięsko. Musimy znaleźć następne. Kurczę, ale ciekawe. Nie, bardzo przyjemne na razie. Nie ma jakiejś tutaj opcji. Tutaj zaczynają się bagna. Więc ja sobie podziękuję za te bagna. Dziękuję, dziękuję serdecznie. Wieniec robimy i jesteśmy tak jak w poprzednim odcinku. Dobra. Zjedz boróweczki, Wilson. Króliczątko, króliczątka są. E, mała taka tutaj, małe, małe takie pole można powiedzieć. Jak najbardziej będzie co gotować. Lodówka na razie jest tylko w planach, bo nie jest tak łatwo ją zrobić jak poprzednio. Tu są bagna.
Więc tutaj sobie atak. Dobra, udaje nam się fajnie króliki zabić. Takie coś, ależ pokręcony świat. Ale podoba mi się na razie, bo jest naprawdę przyjemnie. Obóz troszkę daleko już został, a no ale my szukamy ciągle kamienia. Najwyżej spędzimy noc poza obozem, bo i tak na razie nie ma co tam wracać. <clears throat> Rozumiem cię. Tu jest bezpiecznie, to jest taki... Taki torf, można powiedzieć, brązowy. Następne pole, ależ tutaj... No dobra, oby nie zginął, bo naprawdę fajny świat nam się trafił. Ciemno jak nie powiem gdzie. Hmm. Dobra, pójdźmy sobie na te jaśniejsze tereny na razie, jak już noc nastaje. Może spotkamy bizony i od razu będziemy mogli zebrać. Dobra, trawy nam nie potrzeba. Możemy jeszcze jedną wziąć. Króliki poszły spać. Możemy najwyżej jedną wziąć trawę, dodatkowo trzy trawy, żeby ognisko móc rozpalić mocniej. Nie marnować do tego drzewa. Ależ pastwisko, uhu, a się dziwię, że... No właśnie, są, tak myślałem, że na tak wielkim pastwisku to już muszą być bizony, dobra. Spokojnie. Ja tylko kup, kupy tylko wasze zbieram, powinniście być zadowolone z tego faktu. Tylko dwa? Nie, jest tam następne. Wiem, że trzeba potem będzie je ogolić, żeby zrobić czapkę. Przesuń się, stary. Don't panic. Super, będziemy mogli zrobić farmę. Zbieram tego, przynajmniej, no będę tego zbierał, spróbuję tego zebrać jak najwięcej. Ależ fajnie, niedaleko dosyć do tych bizonów z obozowiska, spoko. <clears throat> Tylko takich jest, mogłoby być trochę więcej. Pięć może sztuk na razie wypatrzyłem. Ale dobre i to. Mam nadzieję, że będą jadły trawę i... A tu może będzie kamień. I będą po prostu robiły swoje kupy, a my będziemy mogły, mogli je... Ale tutaj pokręcone to to. Aha. Jest kamień. Spoko. Daleko jak cholera, no ale to nic. Zaraz tam podejdziemy. Tu też jest zresztą. Nieźle pokręcony świat. Takiego jeszcze nie miałem. Ależ dobrobytu. Dobra, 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 Wilson. Napierdzielamy teraz do tego jeszcze kamyka, żeby mieć tych kamieni. Ach, super. Miejscowa na noc. Pal, ognisko, pal. Bo już czas. Dobra, na razie wszystko, wszystko bezbłędnie, zgodnie z planem i tak dalej. Niech sobie tutaj to się na pewno dobrze pali. No i teraz musimy oczywiście zrobić kilof nowy, bo się skończył. I rąbiemy i na noc wykorzystujemy do zbiórki kamienia.
Więc niezłą akcją uraczyłem was na początku tego filmu. No ale niestety dla mnie dramatyczną, katastroficzną. Dramat, to jest po prostu Don't Starve e, dramat z serii, film z serii dramaty, a nie tam jakieś e, przygodowe. Co, co chwilę nasz bohater ginie. <laughs> No ale cóż. E, dobra, zróbmy sobie pieczone potrawy. Pięć, potem jeszcze będziemy musieli wrócić do naszych bizonów, pozbierać więcej odchodów. Dobra, Wilson, marchewkę, pyk. Co, czego tu mamy? Co tam się marnuje troszkę? Już to nam troszkę marnuje się, więc jedz. Jedz, nasionka, jedz. Nie zaszkodzą ci. Syrio. Czy tam musli? <laughs> Syrio to w Stanach się nazywa. Co u nas opłatki owsiane, musli. To Syrio nam to mówią. Eee, Okej. Zaraz nastanie następny dzień. Jeszcze pogramy sobie z pięć minut i zobaczymy, wrócimy do... Ależ tutaj... Hm, śmieszny ten świat. Tam jest na górze jeszcze kamyk, okej. No, let's go, let's go, let's go. Jestem gotowy, żeby pokopać kamyk. Come on, come on, come on. Dobra. <gasps> A to jaka, zobaczcie, poczwara. On te jajka chyba składa. O, Sanawa. Nie no. Na koniec akcja i na początek akcja, bo to jest cały Nauril. Dobra, bujaj. Jednooki. O, i do przy ognisku naszym się grzeje. A to skubaniec. Dobra, może nas nie zobaczy. No Jezu, jeszcze kilof mu się skończył. Od, odwrócę kamerę. No, come on, Wilson. Zawsze musisz sprowokować jakiegoś dziada. Dobra, chyba odszedł gdzieś w cholerę. Aha, guzik. Ale dużo kamienia tutaj jest. Przydałoby się nakopać jeszcze. Tylko że ten dziad będzie zaraz nas prześladował. No jego na pewno nie pokonam. Bez zbroi, bez konkretnych sprzętu. Nawet nie będę próbował, bo to jest... Widać, że bestia konkretna. Tak, też złoto jest bardzo istotne, że fajnie, że wypada w dużej ilości. Oho, tam jakaś dziura czasoprzestrzenna. Ale my musimy niedługo udać się do naszego obozu, żeby zacząć uzbrajać się, prawda? Oj, ul, wow, wow, naprawdę jajko tam na górze właśnie tego dziada jednookiego. Naprawdę fajnie, nie, nie jest to daleko od naszego obozu, więc myślę, że jest w porządku w miarę miejscowa na obóz.
Bo to byłoby zbyt niebezpiecznie, prawda? Pszczółka już zaniepokojona, że Wilson w pobliżu się pojawił. No ul też mam nadzieję, że w końcu wybudujemy. Dobra, walmy, rąbmy te, znaczy rąbmy, kopmy ten kamień jeszcze, jak tu jesteśmy. A zawsze będziemy mogli do tego wrócić, jeżeli nam zabraknie. Dawaj jeszcze raz. Dobra. Wracamy szybko. Tylko uwaga teraz na tego. A co to? Aha. Gniazdo, tak? Chętnie... A, tutaj są te talbirdy, zaczynają się. Talbirty, to nie, talbirty nas powiozą. Musimy na nie bardzo uważać. Fajnie złoto. Już wykorzystajmy ten kilof, jak mamy. Przy drodze powrotnej. Kamyk się przyda na pewno. Nie skopiałem może wszystkiego, bo tutaj byśmy nam miesiąc to zajęło. Zobaczymy, czego ten nit, nit, nitra, nitro jest potrzebny. Oddal kamerę, Wilson, oddal kamerę. Yy, dobra, zobaczmy tylko jeszcze, co tam słychać. <gasps> Właśnie, to słychać, nie? Przejdziemy tam. Nie ma kuźwa szans. <clears throat> Mam nadzieję, że bawołki zjadły trawy i się zesrały. <laughs> Można powiedzieć. <clears throat> I będzie ok. I będzie to zebrać. Tutaj gdzieś je widziałem. Tam niestety, tu jeszcze zajebiste, coś tutaj widać, taka polana, ale to sprawdzimy w następnym odcinku. Tu wiem, że na pewno są bizony. Okej, jest, okej, dobra. Jedna kupa. Królik. Dupa, dupa, królik, dupa, jedna kupa, nie, nie udało się zebrać. Nie udało się go zabić. Gdzie tutaj na dole jeszcze jakieś były, łaziły. Come on. Dobra, jest. Chyba powinno starczyć się. Nie, osiem na pewno starczy. Na jedną farmę. Dobra. Spadamy do obozu. Czeka mnie daleka droga, moi kochani. Więc e, to był kolejny odcinek Don't Starve. E, tym razem dopadł nas drzewiec w nocy. Walczyłem dzielnie, żeby przetrwać. Aż ty cholero. Ale niestety drzewiec okazał się silniejszy. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Ja sobie tutaj dojdę już do obozu. Yy, ale kończę nadawanie na żywo tej gry. Więc do zobaczenia niedługo. Pa, pa!